This is the new BMW M3 Touring, and it's a little bit like Chat GPT, because it's something we've dreamt would be possible for ages, and now it is.
To jest nowe BMW M3 Touring i jest trochę jak ChatGPT, bo to jest coś, o czym od dawna marzyliśmy, żeby było możliwe. A teraz jest i może mieć wszystko, czego potrzebowaliśmy.
And it could well have all the answers. You know, supercar performance, sports car handling, estate practicality.
Osiągi super samochodu, prowadzenie jak w sportowym aucie, praktyczność.
It's madness to think that BMW has waited to now to build an estate version of the M3.
To szaleństwo, że BMW czekało aż do teraz na zbudowanie wersji kombi M3.
They did actually BMW 46,
Próbowali kiedyś Z46, ale to był tylko koncept. A ja jeździłem F81, który został przerobiony na M-kę w wyścigu Drag Race, ale to była modyfikacja właściciela.
and I driven an F81, which was converted for specification in a drag race, but that was done as a one-off by the owner.
To natomiast oficjalna wersja, a my w tym filmie sprawdzimy, czy jest i jak jest dobra.
This is the complete version. And we're going to find out just how good it is in this video. Talk about the exterior, the interior.
Opowiem o wyglądzie, zabiorę to auto na przejażdżkę i oczywiście sprawdzę przyspieszenie do setki.
We're going to take it for a drive, and of course, I'm going to see how good it is 60 miles an hour, because I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Bo jestem Matt Watson, a to jest carwow.
Buy, sell,
Car Wow.
The M3 Touring uses the same engine as the M3 coupe, so it's a 3-litre turbo puts out 510 horsepower and
M3 Touring wykorzystuje ten sam silnik co sedan M3, 3-litrowy sześciocylindrowy silnik z podwójnym turbo, 509 koni i 650 Nm.
torque. The Touring is only available in xDrive, so it's four-wheel drive, no rear-wheel drive version, and it has an 8-speed automatic gearbox.
Touring jest dostępny tylko w wersji X-Drive, więc z napędem na 4 koła, nie ma wersji z napędem na tylne koła. Do tego 8-biegowy automat.
BMW says the car can get to 3.6 seconds, but I can find out myself.
BMW twierdzi, że przyspieszy do setki w 3,6, ale przekonam się sam, korzystając z mojego specjalistycznego sprzętu.
Using the special car gear down here, time over the mile as well.
Czas na 1/4 mili też sprawdzę.
And got it. Oh, scrabbling at the top of that one.
Trochę szarpał na starcie.
Beat that time. 3.37. Down it did.
3,37.
Wow, this is so quick.
Jest bardzo szybki. A na ćwierć mili?
What's the quarter mile though? 11.5.
11,5.
Did 100 miles an hour in 8 seconds.
Zrobił 100 mil na godzinę w 8 sekund. Niesamowite.
Bonkers! To ensure the M3 Touring can stop as well as it goes in terms of tyres that you might fill up it's fitted with brakes.
Czy BMW M3 Touring potrafi tak dobrze hamować, jak przyspieszać? Ma całkiem mocne hamulce. Mamy tu 380 mm z przodu z sześciotłoczkowym zaciskiem i 370 mm z tyłu z pojedynczym zaciskiem.
You get 380mm discs up front with twice piston caliper, 370mm discs at the rear, gripped by a single piston caliper. If you want to be doing lots of regular hard stops on track, you're going to need they're £8,000 You get slightly bigger discs, 400mm at the front and 380 at the rear.
Jeśli chcecie wykonywać dużo regularnych gwałtownych zahamowań, na przykład na torze, będziecie potrzebować hamulców węglowo-ceramicznych. Kosztują 30 tysięcy i idą w parze z nieco większymi tarczami. 400 mm z przodu i 380 z tyłu.
Still the same number of pistons calipers though.
Ale tyle samo zacisków.
Now the car comes standard with Michelin Pilot Sport 4S tyres, which are my Now, shall we see how the tyres and the brakes work in combination to stop this car to a stop for a brake test?
Samochód w standardzie ma opony Michelin Pilot Sport 4S, które są moimi ulubionymi oponami. Teraz zobaczymy, jak współpracują opony i hamulce w celu całkowitego zatrzymania tego auta.
All right, I'm going to do a brake test at 60 miles an hour.
Dobra, czas na test hamowania przy 100 na godzinę.
See how quick it is to stop.
Zobaczmy, jak szybko można się zatrzymać.
My God, that dug in, that did.
O mój Boże.
Whoa. 100 meters.
180 stóp.
I need that in meters.
Potrzebuję danych w metrach. A tak, 28 metrów.
28 meters. 28 meters.
28 metrów.
28 meters.
28 metrów, to jest szalone!
That's insane. That's insane stopping considering this thing is quite heavy.
Serio, to jest szalone, biorąc pod uwagę, że ten pojazd jest dość ciężki.
Wow.
BMW naprawdę ciężko pracowało nad podwoziem dla Touringa w wersji M, więc jest szersze, niższe i trochę dłuższe.
BMW has really worked on the 3 Series Touring chassis for this M version. So it's wider, it's lower, slightly longer, you've got uprated springs, you've got new dampers, which are adaptive as standard.
Są nowe amortyzatory, które w standardzie są adaptacyjne. Umieścili też dodatkowe usztywnienia na przednich ramach pomocniczych i w komorze silnika.
They've also put extra bracing on the front subframes In the engine bay and extra bracing at the rear as well over the M3 Touring because of the extra weight here at the rear.
Ponadto dodatkowe usztywnienia z tyłu, to ze względu na dodatkowy ciężar. Co więcej, samochód ma napęd na cztery koła, ale on jest bardziej ukierunkowany na napęd na tył niż standardowy model X-Drive.
Also, the car has a four-wheel drive system, which is more rear drive biased than their standard xDrive model, and you've also got a limited slip differential on the rear axle.
Jest też mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu na tylnej osi.
Final thing they've done is tweak the car's steering to make it more responsive.
Ostatnią rzeczą, jaką zrobili, jest dostosowanie układu kierowniczego samochodu, aby był bardziej responsywny.
Watch all that translates on the road.
A jak to wszystko przekłada się na jazdę?
Ultimate one car garage right here. We have got what feels like a sports car.
Mamy coś, co przypomina samochód sportowy. Z tyłu mam wystarczająco dużo miejsca, aby przewieźć trochę mebli.
Yeah, enough room behind me to carry a load of furniture.
Samochód, na który wszyscy czekali.
<laughs> The car everybody has been waiting for.
Cóż, żadnego dziennikarza motoryzacyjnego prawdopodobnie nie będzie na niego stać.
Well, every motoring journalist who probably can't afford one. But, oh, wow.
Ale wow, to jest naprawdę coś innego.
<laughs> Yeah, this is something else. The engine is nuts.
Silnik jest niesamowity.
And because you've got four-wheel drive, you can deploy it.
A ponieważ mamy tu napęd na cztery koła, można to podzielić.
I had an M3 rear-wheel drive, and on this road here, this just be engaged traction control the whole time.
Miałem M3 z napędem na tylną oś i na tej drodze w takich warunkach po prostu cały czas miał włączoną kontrolę trakcji.
This though, all the power goes to the road and propels me forward.
Tu jednak cała moc idzie na drogę i popycha mnie do przodu, jest czadowy, zaje, fajny.
Bonkers, utterly bonkers.
Naprawdę imponujące jest to, jak dobrze ten samochód pokonuje zakręty, a układ kierowniczy jest bardzo dokładny.
And what's really impressive is how well this car just its way through the corners. And the steering is on point, it is so accurate, puts the car exactly where you want it.
Jedzie dokładnie tam, gdzie chcesz. No i zmiana biegów.
And oh,
Ustawiłem ją w najbardziej agresywny sposób.
I've got it maximum attack, and they're quick, they are quick, but they're not as snappy as the dual clutch gearbox like in the old M3.
I zmiana jest szybka, ale nie tak żwawa jak w przypadku dwusprzęgłowej skrzyni biegów jak w starej M3.
But wow, this car is the do-it-all car.
Ale wow, ten samochód to samochód, który jest zdolny do wszystkiego.
Once you've dropped your family off or whatever it is in the tip, take the twisty road back home and have some fun.
Po odwiezieniu rodziny lub kogoś innego wybierz krętą drogę z powrotem do domu i baw się dobrze. O to w tym chodzi.
That's what this is about. <laughs> Oh yeah.
Jeśli ktoś powiedziałby mi, że mogę mieć tylko jeden samochód, to jest duża szansa, że wybrałbym to.
If someone said to me, one car, that's it, one car, you can only have one forever, there's a real good chance it would be this. You might be thinking though, what about an RS4?
Pomyślicie, a co z RS4?
Well, it's very similar to an RS4, but an RS4 cannot be beat with this on a twisty road.
Jest bardzo podobne do RS4, ale RS4 nie równa się z tym na krętych drogach.
This is another level driver involvement.
To inny poziom, choćby w kwestii zaangażowania kierowcy.
Yes, the RS4 is less expensive.
Tak, RS4 jest tańsze. Właściwie to moglibyście kupić prawie nowe RS6 za te same pieniądze.
In fact, what you could do is get a nearly new RS6 for the same money as this.
Ale miałem RS6 i jazda nim nie daje takiej frajdy.
But I've had an RS6 and it doesn't feel as fun to drive as this. In fact, the RS6 doesn't encourage you to like go quicker.
W rzeczywistości RS6 tak naprawdę nie nakłania cię do szybkiego poruszania się.
It's more just a relaxing car has performance you forget about.
To bardziej auto do relaksującej jazdy, o którego osiągach można zapomnieć, a ten model sprawia, że chcesz jechać szybciej.
With this, it goes you to go quickly. It's the kind of car that you take out specifically to go for a drive.
To rodzaj samochodu, który wybierasz specjalnie na przejażdżkę. I nie powiedziałbym tego o RS6.
And I wouldn't say that about the RS6. If you want to see my video on my old RS6 Daily Driver, click on the pop-out banner or click on the link below.
Jeśli chcecie zobaczyć mój film o starym RS6, kliknijcie w wyskakujący baner u góry albo skorzystajcie z linku z opisu.
This is absolutely full of BMW M Division doing their job as they should do.
To jest doskonały dowód, że dywizja M w BMW wykonuje swoją pracę tak jak powinna. Dlaczego tak długo czekaliśmy na M3 Touring?
Why have we waited so long for an M3 Touring, guys?
No dlaczego?
Why? What?
Dlaczego?
Why? Why? It's worth the wait though.
Ale warto było czekać.
The M3 Touring is not only awesome to drive, it's also awesome to look at, especially from this angle.
M3 Touring nie tylko świetnie się prowadzi, ale też świetnie się na niego patrzy, zwłaszcza z tej perspektywy.
Just looks so good, doesn't it?
Wygląda dobrze, co?
And quad tailpipes, which are real.
I spójrzcie. Poczwórne rury wydechowe, które są prawdziwe.
Wow.
Yeah, the sticker.
Patrykowi prawdy to się podobało.
Tell you what, I also enjoyed the M Carbon Pack.
Powiem wam, co podoba się mnie. M Carbon Pack to opcja za 30 tysięcy, ale dostajemy elementy z włókna węglowego w tym i kilku innych miejscach na samochodzie.
£1,000 option, I love it. Love that look. And I love the paint on this car.
Uwielbiam ten widok. Podoba mi się też lakier tego samochodu i logo BMW na 50-lecie M-ki.
And the celebratory M50 years logo as well.
Dodatkowo wersja M ma ten mały dachowy spoiler, którego nie ma w standardowym Touringu.
Plus, the M version spoiler over the standard Touring. I can just look at that.
Mogę tak patrzeć godzinami.
Anyway, let's continue on.
Przejdźmy dalej.
So, another feature here, the wide angle arches and the way they pull into the fender.
A więc kolejny fajny element. Szerokie nadkola oraz sposób, w jaki wtapiają się w nadwozie. Super.
It's so nice. We've got 20-inch alloy wheels at the back, 19s at the front, these big huge side skirts, and of course, fist-galore M mirrors.
Mamy tu dwudziestki z tyłu i dziewiętnastki z przodu. Duże wystające progi i oczywiście lusterka, w które można zmieścić całą pięść.
And on the side.
Ale trochę przeszkadza mi ten sztuczny wlot.
Moving to the front, just the same as the M3 saloon.
Przechodząc do przodu, wygląda dokładnie tak samo jak sedan M3.
Do you know what? You got to admit it, haven't you? You got used to this grille.
Przyzwyczailiście się do tego grilla, co?
It actually looks good, doesn't it?
Prawda, że wygląda dobrze w M3?
On the M3, it really does.
Naprawdę dobrze wygląda. W porównaniu ze standardową serią trzecią, ten grill przypomina duże zęby bobra, ma wyrzeźbioną maskę i ogromne wloty.
Obviously, compared to the standard 3 Series, you've got the big beaver teeth, the sculptured bonnet, the huge air vents, and once again, look, there's carbon vents.
A tu kolejne elementy z włókna węglowego.
Oh, this car looks awesome.
Ten samochód wygląda po prostu super.
Love it.
Uwielbiam go, ale jest drogi.
It is expensive though.
Zaczyna się od 460 tysięcy złotych.
Starts from £85,000. Here on the inside, the M3 Touring is no different and both cars have been updated with the new huge curvy infotainment system electronic display, which quite frankly is a little bit harder to use than the old system.
W środku M3 Touring nie różni się niczym od sedana M3. Oba samochody zostały zaktualizowane o nowy, ogromny, zakrzywiony system informacyjno-rozrywkowy i cyfrowy wyświetlacz, który szczerze mówiąc jest nieco trudniejszy w użyciu w porównaniu ze starym systemem.
However, it does have lots of M features on it, like M dials, M gauges, and M nus.
Ma jednak wiele funkcji M, takich jak wskaźniki M i inne funkcje mające M w nazwie. Dostaliśmy kierownicę M ze wzorem M.
Speaking of M nus, we've got an M Sport steering wheel with the M pattern on it there.
Dodatkowo ona jest z włókna węglowego i ma łopatki z włókna węglowego.
It's also carbon fibre, and you've got carbon fibre gear shift pedals, plus the easy access M1 and M2 configurable buttons.
I łatwo dostępne konfigurowalne przyciski M1 i M2.
Down here you've got carbon fibre on the centre console and here on the dash as standard.
W standardzie mamy włókno węglowe na konsoli i na desce.
You also get an M gear selector with M on it, and some ME buttons down there and a red starter button.
Dźwignia też ma literkę M. I kilka przycisków, w tym czerwony przycisk startu.
You also have the M patterning here on the seat belts, and you've got an M on the shelves.
W tym miejscu również dostaliśmy wzór w stylu M na pasach. No i MK jest też na progach.
You've got M mat? M mat?
Na dywanikach też jest?
No.
Nie, to zwykłe dywaniki.
You also get some sports seats, but these are the lovely upgraded carbon fibre as part of the which includes the carbon on the exterior, and they are some of the very best seats in any car in the history.
Można dostać też specjalne fotele, ale te to fotele kubełkowe z włókna węglowego, które są częścią pakietu karbonowego, który obejmuje karbon na zewnątrz i są jednymi z najlepszych foteli w aucie w historii. Absolutnie je uwielbiam.
I absolutely love these seats.
Ale nie jestem przekonany co do koloru wnętrza.
Not sure about the interior colour. I sort of like it.
Podoba mi się, dobrze komponuje się z wyglądem zewnętrznym, ale czuję się tu jak ginekolog.
It goes well with the exterior, but I do feel a little bit like a gynecologist sat here. The sporty theme continues here in the back, so you've got two-tone seats, the M sticker as well.
Sportowy motyw jest kontynuowany z tyłu. Są tu dwutonowe fotele. M-kowy wzór jest też na tylnych pasach.
And there's another advantage to having these carbon fibre seats.
Fotele z włókna węglowego mają jeszcze jedną zaletę.
They're thinner means more knee room, and if you're in the back, you can look at them and they look awesome.
Są cieńsze, co oznacza więcej miejsca na kolana. A jeśli siedzisz z tyłu, możesz na nie spojrzeć i wyglądają niesamowicie.
Plus, the advantage of the Touring over the saloon, headroom is even better.
Plus przewaga Touringa nad sedanem to dodatkowe miejsce na głowę.
It's very Spacious, and then
No i jest o wiele bardziej praktyczny.
practical. You see, like with every BMW 3 Series Touring, you have the quick access to the boot.
Tak jak w każdym BMW serii 3 kombi macie szybki dostęp do bagażnika, uwielbiam tę funkcję.
Look at that. Love that feature.
Jeśli chcecie włożyć większe przedmioty, to oczywiście otwieracie tylną klapę w tradycyjny sposób i będzie ona dużo szerzej otwarta niż w sedanie.
And then if you want to put bigger items in, of course, you open the tailgate normally. And you've got a much wider opening than the saloon.
Ale pojemność nie jest dużo większa.
Capacity isn't that much greater, it's 500 litres compared to 480 for the saloon, but the space is just so much more usable.
Wynosi 500 litrów w porównaniu do 480 w sedanie, ale przestrzeń jest o wiele bardziej użyteczna.
And look, you've got your door puller there.
I patrzcie, możecie złożyć zasłonę.
Can I with that bit there as well?
A to element przydatny w czasie przewożenia psów.
Look, for like dogs, not dog in the back, or if you like to looking forward to things coming flying through into the cabin.
Ale nie tylko wtedy, generalnie to może się naprawdę przydać.
I'll just remove this. Come on, remove.
Usuńmy to.
It's not too hard. It's two feet.
Nie jest to takie trudne, mimo że składa się z dwóch części.
And then
Dobra, ten element też.
there we go. And then these carry really long items.
A jeśli potrzebujecie przewieźć naprawdę długie przedmioty, spójrzcie.
You could not do this in the
W sedanie tego nie zrobicie.
<laughs>
A nie, źle, myślałem, że tu opuszcza siedzenia.
I thought this was like seat releases.
A to gniazdko. I jest też haczyk.
<laughs> Actually, the 12-volt socket, and you got a hook there. The seat releases here, they're electric.
Odblokowanie siedzeń jest tu i robi się to elektronicznie.
An idiot. Look at that.
Spójrzcie, ogromna, praktyczna powierzchnia ładunkowa sprawia, że będąc wiele kilometrów od domu można po prostu spędzić w niej noc.
Huge practical load area. Means that on a track day, miles and miles away from home, then you don't have to drive back. You can just spend the night in it. Brilliant.
Znakomicie.
Ow. Actually, that brings us to 5 annoying things about the BMW M3 Touring.
Właściwie to sprowadza nas do 5 irytujących rzeczy o M3 Touring.
An M3 is supposed to be lightweight, right?
M3 ma być lekkie i sportowe, co?
Sporty.
Ten pojazd waży 1865 kg.
This thing weighs in at 1,865 kilos. It's only 50 kilograms lighter than an M5 with a V8 engine and a much bigger body.
Jest o 50 kg lżejszy niż M5 z silnikiem V8 w znacznie większym nadwoziu. W rzeczywistości M5 CS ze swoimi lekkimi częściami jest lżejszy o 40 kg.
In fact, the M5 CS with its lightweight bits is lighter than this car by about 40 kilos.
Grubas.
The M3 Touring top speed is electronically limited to 200, but you can actually increase it by paying
Maksymalna prędkość M3 Touring jest elektronicznie ograniczona do 250, ale tak naprawdę możesz to zwiększyć, płacąc firmie BMW dodatkowe pieniądze za M-Drivers Pro Pack czy cokolwiek to tam jest.
whatever 2,000, and then they'll
To jakieś 10 tysięcy. Wtedy zwiększą prędkość maksymalną do 280, czyli o 10 więcej niż w sedanie.
2 miles an hour saloon. Oh dear. Also, while the saloon got the carbon fibre roof as standard, this doesn't.
Ponadto w czasie, gdy sedan ma w standardzie dach z włókna węglowego, ten nie ma. To tylko normalny metalowy dach.
The normal metal roof. Can't get carbon fibre.
Nie można dostać go z włókna węglowego.
You'd think that a car that starts at £860,000 would get adaptive cruise as standard, but oh no.
Pomyślałbyś, że samochód, który zaczyna się od 460 tysięcy, pewnie ma w standardzie adaptacyjny tempomat. Ale nie, BMW chce za to dodatkowo pieniędzy.
£7,000 as part of
8 tysięcy i dodało tę opcję do Technology Pack.
no, in fact, this car with
To szaleństwo. W rzeczywistości ten samochód z opcjami kosztuje 550 tysięcy złotych.
£103,000 for an M3. If you're going to use M3 Touring like you car, you be very careful because you might be tempted to
Jeśli chcecie korzystać z M3 Touring jak z każdego samochodu typu kombi, musicie uważać na te fotele z włókna węglowego, bo w czasie wrzucania masywnych rzeczy do bagażnika jak pralka czy śmieci można łatwo uszkodzić ich tylną część.
or maybe things like a washing machine, because you can damage the back of these seats.
Spójrzcie, ten już ma zadrapane.
Look, this one Already has a chip out of it. I've heard from
Słyszałem z biura prasowego BMW, że niektórzy dziennikarze motoryzacyjni filmowali te samochody z przypadkowymi rzeczami z tyłu, takimi jak szafy i tym podobne rzeczy. I ktoś to uszkodził.
and obviously someone's done that.
To nie byłem ja, to nie byłem ja.
That wasn't me.
Nigdy nie niszczę samochodów, nigdy.
I curb those 20-inch alloy wheels which come as standard. Ah, f it!
Na pewno przyznałbym się, gdyby to była moja sprawka. Jednak nie wszystko jest takie złe, bo te kubełkowe fotele z włókna węglowego mają specjalny przycisk.
However, it's not all bad because these carbon fibre bucket seats have this special button where you press it and then the side bolsters grip your body tightly.
Kiedy go naciśniecie, zaczynają was mocniej trzymać.
Can you hear it whirring?
Słyszycie?
They give you this
Będzie was mocno i pewnie ściskać, gdy wy będziecie szaleć.
in the back.
W przeciwieństwie do niektórych konkurentów tych aut, tutaj nie ma soft limitera, więc można przegazować.
And like with some of these car competitors, there's no soft limiter, so you can rev the engine all the way up to the state. Go on, do it! Lovely.
Cudownie.
You can configure this car exactly as you want it, so you can rev the engine three different settings, including Sport, Sport Plus, the suspension between Comfort, Sport and Sport Plus, the steering between Comfort and Sport, the brakes between Comfort and Sport, and the four-wheel drive system between four-wheel drive, rear bias four-wheel drive, and actually two-wheel drive mode.
Możecie skonfigurować ten samochód dokładnie tak, jak chcecie, można więc przełączać silnik między trzema różnymi ustawieniami, no także zawieszenie między komfortowym, sportowym i sportowym plus, a także układ kierowniczy komfortowy sportowy i hamulce komfortowe sportowe. I układ napędowy 4 koła, 4 koła z większą mocą na tył i napęd na 2 koła.
You can even alter the level of traction control that you get.
Możecie nawet zmienić poziom kontroli trakcji, a kiedy już wybierzecie swoją ulubioną konfigurację, dla mnie to Sport Plus dla silnika, komfort dla układu kierowniczego, hamulce w sporcie, napęd na 4 koła w normalnym trybie i trakcję na max, to moje ustawienie drogowe, standardowe.
And once you've picked your favourite setup, for me it's Sport Plus for the engine, chassis comfort, steering in Sport, brakes in Sport, four-wheel drive system in normal, and traction all the way up. This is my road setting. You can then save it by pressing one of these buttons on the steering wheel, and then you can have another configuration for the one that could be your track setting.
Następnie możecie je zapisać, naciskając jeden z przycisków na kierownicy. Następnie możecie mieć inną konfigurację, która może być na przykład ustawieniem na tor.
So you could have it in four-wheel drive Sport with traction control off.
Na przykład sport z napędem na 4 koła i bez kontroli trakcji.
To be fair, when you drive down the road in the UK, you'll always want the suspension because Sport and Sport Plus is just too firm.
Szczerze mówiąc, kiedy jeździsz po drogach w Wielkiej Brytanii, zawsze będziesz chciał mieć komfortowe zawieszenie, bo w trybie Sport i Sport Plus jest za twarde.
They're perfect for the track though.
Ale na tor są super.
It's also great that you get a rev counter in the heads-up display, so there's no excuses for cocking a gear shift.
Wspaniale jest mieć też obrotomierz idealnie przed sobą, nie ma wymówek dla zajechania skrzyni biegów.
So I'll rev it up again.
Zwiększ obroty jeszcze raz. Ten samochód ma coś, co nazywa się analizatorem driftu, a ponieważ ma napęd na 4 koła, ale można go przełączyć na napęd na 2 koła, powinieneś być w stanie zrobić przyzwoity drifting.
This car's got drift analyzer, and because it's four-wheel drive, but you can switch it to two-wheel drive, you should be able to do decent drift. So I'm going to get it to rate my drift.
Więc niech oceni mój drift.
Have a go.
Coś mi tu nie działa.
It's got to light that. That'll do, won't it? I forgot to press activate.
Zapomniałem nacisnąć aktywuj.
I'm going to mark it myself.
Sam się ocenię na 4 lub 5 gwiazdek.
4 or 5 stars. Seeing as this is supposed to be all-round, one car garage car, it needs to be quite relaxing and easy to live with every day.
Ponieważ to ma być wszechstronny samochód, ale mocny, musi być dość relaksujący i łatwy do życia na co dzień, więc do zwykłej jazdy po mieście jest ok.
So you drive around town, fine.
Zatem kiedy jedziecie w trybie automatycznym, dobrze radzi sobie ze zmianą biegów. Jazda jest relaksująca i płynna.
So when you have it on automatic mode, it does a good job of slushing the gears together.
Just relaxing and smooth, but then it is a torque converter auto. That's what they're designed to do primarily. If you want, the seat up quite high, so you can get a good view out.
Jeśli chcecie, można podnieść siedzenie dość wysoko, aby uzyskać lepszą widoczność. Wiecie, to po to, aby upewnić się, że dokładnie wiecie, gdzie są końcówki waszych samochodów, aby przecisnąć się przez luki na drodze.
So you know exactly where the corners of the car are, squeezing through gaps in traffic. It's not the narrowest car. It's still a fair old size, isn't it?
Bo to nie jest najwęższy samochód.
That said though, the view out the back window is all right.
Widoczność z tyłu jest spoko, układ kierowniczy jest wystarczająco lekki w mieście, a zawieszenie jest twarde w trybie komfort, ale można je znieść.
The steering is light enough downtown. And while the suspension is on the firm side in comfort mode, it is livable. And of course you've got all surround
I oczywiście macie wszystkie kamery typu surround, jeśli chcecie z nich korzystać w czasie wykonywania manewrów, aby nie uderzyć w nic w czasie parkowania.
to help parking, because you don't especially with this paint.
A tym samochodem nie chcecie.
Probably look at this.
Prawdopodobnie będzie kosztownym w naprawie. Spójrzcie na to.
Yes, it's just fine. It's just normal. It's like a service touring.
Wszystko spoko, normalnie. Jak przystało na trójkę, bo to w końcu trójka.
That's what it is. It's just a little rumble from the car section, probably coming through the speakers, and a little bit firm.
Słychać tylko lekkie dudnienie. Ale to z głośników.
So nothing really to complain about.
Chciałem powiedzieć wydechu, ale to głośniki.
And while the sporty, they're also really comfortable in
Jest trochę twardo, ale nie ma na co narzekać.
Win-win. Win, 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 win. There is one area where this car doesn't perform as well, and that is when you're cruising at speed on the motorway.
Jest jeden obszar, w którym ten samochód nie radzi sobie tak dobrze, a jest nim jazda z dużą prędkością po autostradzie.
There's a lot of tyre noise.
Jest dużo hałasu opon.
Now, the saloon was bad enough, but it's even worse in the touring.
W sedanie było źle, ale wydaje mi się, że w Touringu jest jeszcze gorzej.
Maybe it's the bigger body that echoes round it a bit more.
Może to przez większe nadwozie, które generuje większe echo.
It's more pronounced as a result.
W tej kwestii Audi RS4, a zwłaszcza RS6, lepiej się sprawdzi jako samochód na co dzień.
In this respect, an Audi RS4 and especially an RS6 is easier to live with as a daily performance car.
Przejdźmy do ekonomii jazdy.
Then there's the economy.
13,5 litra na setkę, co nie jest świetnym wynikiem, ale biorąc pod uwagę wydajność, jest to trochę do wybaczenia.
It's averaging 1 mile to the gallon, great. Forgivable. However, if you are after a similar type car, you want to stay in the BMW family, and you want to save yourself quite a bit of cash, and you want a car 80% what this car is, just get an M340i Touring.
Jednakże jeśli szukasz podobnego samochodu i chcesz pozostać w rodzinie BMW i chcesz zaoszczędzić trochę gotówki i chcesz samochód, który jest w 80% tym, czym jest ten samochód, kup M340i Touring. Jeśli chcecie zobaczyć moją szczegółową recenzję tego auta, kliknijcie w wyskakujące okienko albo skorzystajcie z linku z opisu.
However,
Ale szczerze mówiąc, mając M340i Touring zawsze będziecie chcieli tego modelu. Bo kiedy będziecie mieć ochotę na zabawę, ten model zagwarantuje wam jej więcej. A ja należę do osób, które zawsze mają ochotę na zabawę.
and I'm on some fun. So then, what's my final verdict on the BMW M3 Touring?
Więc jaki jest mój ostateczny werdykt o BMW M3 Touring?
Should you avoid it?
Powinniście go unikać, rozważyć, dodać do listy czy kupić od razu?
Shortlist it, or should you just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should just go right ahead and buy the M3 Touring if you're after a car that has insane performance, is genuinely good fun to drive, and practical enough to fit with your lifestyle.
Cóż, myślę, że powinniście je kupić. Jeśli szukacie samochodu, który ma niesamowite osiągi, jest naprawdę przyjemny w prowadzeniu i wystarczająco praktyczny, aby pasował do waszego stylu życia.
Anyway, I hope you enjoyed this video.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał.
If you did, give it a like.
Dajcie znać, co myślicie o tym samochodzie.
Let me know if you car already.
W komentarzach koniecznie napiszcie swoją opinię.
In the comments below. Do subscribe down for more videos.
A jeśli chcecie zobaczyć więcej naszych filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko, aby przenieść się na nasz kanał.
Remember that box there to get a car wagon very hard See those all across the country. Get on with your car.
Tam czekają na Was wszystkie filmy. Dzięki.
Thanks for watching.